Jak wygląda amatorski turniej koszykówki trzy na trzy w Polsce? Zapraszam. I jak zwykle najpierw idę na miejsce, z którego wszyscy wyruszymy. Tym razem idziemy do Janka, z którym będziemy jechać właśnie na turniej do Mińska Mazowieckiego. Turniej zapowiada się naprawdę solidny, bo ma wziąć udział trzydzieści dwie ekipy, choć na miejscu okazało się, że kilka ekip nie dojechało. Na miejscu przywitał nas całkiem nowy kort, w sumie cztery w jednym tak naprawdę. Naprawdę fajnie to wyglądało. Była fajna przyczepność, więc jeśli chodzi o samo boisko, to było naprawdę super. Dookoła też świeże place zabaw, więc dla wszystkich można było coś znaleźć od najmłodszych lat tak naprawdę. No a samą grę rozpoczynamy od dwóch zwycięstw. Mimo że ta gra nie wyglądała jakoś super, no to udało nam się te dwie wygrane na początku wyrwać. Później niestety już było znacznie ciężej, no i ponieśliśmy również porażki. I niestety ze względu na pogodę musieliśmy przenieść się również z dworu na halę, gdzie rozegraliśmy ostatni mecz grupowy o wyjście z grupy. I mimo że w obronie wyglądało to naprawdę już całkiem, całkiem, to zdarzały się również takie momenty. Co najlepsze nie tylko u nas w meczu, więc naprawdę co jakiś czas było na co popatrzeć. Ostatecznie wygrywamy i wychodzimy z grupy, gdzie w jednej szesnastej mierzymy się z Hutniczymi Wilkami. I tutaj niestety od samego początku wyszedł nasz brak gry zespołowej i po prostu tego, jak szło nam w całym turnieju. Od samego początku daliśmy nawrzucać sobie kilka trójek i gdy wzięliśmy się za nadrabianie, to już było troszeczkę za późno. I niestety przegrywamy osiemnaście do dwunastu. I cały turniej kończy się dla nas w jednej szesnastej finału.